Siemano, jesteśmy w klubie Champion Katowice i jest z nami założyciel, trener i właściciel Championa Krzysiek Mariańczyk.
Siemanko, witam wszystkich.
E, Krzysiek, jesteśmy przed galą SilesianMMA dwadzieścia jeden, która będzie e, w niedzielę. E, zawalczy tam jeden z twoich podopiecznych, Patryk Nikel. E, czy jak mógłbyś nam troszkę przybliżyć, jak przebiegły przygotowania, czy Patryk jest w dobrej formie, no i czy idzie po kolejną głowę?
No co, jak zdążyliśmy was już przyzwyczaić, to Patryk y, zawsze idzie piecem. Choć nie zawsze, bo w ostatniej walce było opanowanie, był spokój. O walce dowiedział się tak naprawdę trzy dni przed galą. Walkę wygrał. Y, naprawdę mogę sam nawet pozazdrościć Patrykowi y, częstotliwości walk, bo naprawdę walczy non-stop, cały czas jest w gazie. Wiadomo, nie zawsze się wygrywa, ale nie, nie załamujemy się, ca-, cały czas idziemy, wychodzimy do walki, zwyciężamy, przegrywamy, walczymy razem, przygotowujemy się i celujemy wysoko.
Powiem Ci, jak widziałem wypowiedź Krystiana Wilczaka na, na konferencji, że powiedział, że nawet się nie zastanawiał, tylko wziął tą walkę w ciemno, bo fajny zawodnik walczący mocno do przodu, tylko uśmiechnąłem się pod nosem i wiedziałem, czym to się może skończyć. Czy miałeś podobnie?
E, tak, no oglądałem tą konferencję, e, co, no powiedział, że Patryk jest e, zawodnikiem, który idzie do przodu i jest nieszablonowy, e, robi jakieś dziwne akcje, a tym razem zaskoczyliśmy, było opanowanie, był spokój. Pierwszy raz może mogę powiedzieć, że Patryk się naprawdę słuchał, naprawdę bardzo mnie to cieszyło, jak wszystko to, co mu mówiłem, z narożnika wchodziło. Yy, także co, no tylko się cieszyć, ale to już jest za nami, teraz mamy niedzielę, Silesian M M A, kolejna walka i tam idziemy po zwycięstwo.
No tak, została już praktycznie zapowiedziana, ogłoszona gala M M A Atak sześć. Słyszałem, że kiedyś była w kuluarach taka gadka, że Alan Kwieciński zgłaszał ochotę do walki z tobą. Wtedy to nie wypaliło, więc może teraz?
Tak, no co, co prawda yy, wtedy oferował mi Dawid, yy, Dawid Kurtysiak walkę z, walkę z Alanem. Do ko-, w końcu to nie wyszło, bo Alan <laughs> powiedział, że jestem no-name'em i nie będzie ze mną walczył. No nie wiem, może jestem no-name'em w jego świecie, bo w świecie prawdziwych sportowców yy, raczej mnie wszyscy znają. Potem y, gdzieś tam chciał się z tego wyplątać, z tego co powiedział. W wywiadzie mówił, że może by ze mną walkę stoczył, ale dobrze by się musiał przygotować.
Ja do końca nie chcę wierzyć, że on by ze mną do tej walki wyszedł. Ja też o to nie zabiegam, bo nie zależy mi na, jakoś, na, na jakimś fejmie i na, na, na obijaniu ogórków. Yy, Ale skoro zgłasza gotowość do walki na M M A, tak, to może wyjdzie z moim zawodnikiem. Yy, Skoro, skoro tak kalkuluje, może, może z nim wyjdzie. Walczył z Krystianem Wilczakiem, także też może już gdzieś w tym świecie ich może być troszkę znany, więc może będzie chciał wyjść do walki z pogromcą Krystiana Wilczaka.
No tak, generalnie można powiedzieć, że Patryk zaczął, zaczął zbieranie tych głów influencerów, freaków, jakkolwiek ich nazywać, ale Alan powiedział, że już z tym kończy, chce wchodzić do świata sportu, więc tym bardziej chyba myślę, że może się z nim zmierzyć.
Tak, no zobaczymy, no zobaczymy. No, myślę, że taka propozycja od Dawida padnie do Alana, ale czy, czy, czy on się zgodzi, czy to już, to już, to już nie moja, nie, nie nasza broszka, no zobaczymy. No jak nie on, to, to myślę, że będzie też szansa y, zawalczyć z kimś innym, y, czy do Patryka, czy dla mnie, bo sam bym chciał wrócić do zawodowych startów. Y, zeszły rok był troszkę dla mnie y, pechowy. Dwie walki musiałem odwołać przez kontuzję, jedną walkę przegrałem, y, także w tym roku chciałbym, chciałbym do startu wrócić sam. Y, I co, no jakieś tam, jakieś tam y, plany są, na razie, na razie nic, nic takiego bliskiego, ale zobaczymy.
No wszyscy mocno czekali na twoją walkę na Silesian osiemnaście w Chorzowie z Fadipe, bodajże miałeś się być wtedy. Mnie na przykład mocno grzało to starcie, chciałem to zobaczyć. Jakbyś mógł pokrótce przytoczyć, co się wtedy wydarzyło i dlaczego nie mogliśmy się zobaczyć.
Tak, na jednym ze sparingów, y, w zasadzie to było, da, długo było do gali, było praktycznie chyba sześć tygodni, to były jeszcze wakacje. Na jednym ze sparingów dostałem obrotówkę na żebra, yy, pojechałem na S O R, okazało się, że nie jest złamana, gdzieś tam dwa tygodnie czekałem, myślałem, że mi się to zagoi, ale dwa tygodnie nie mogłem się schylić, kichnąć i naprawdę mocno bolało, nie mogłem trenować, do walki było coraz bliżej, więc musiałem z tego zrezygnować.
No to tamten rok możemy już porzucić w niepamięć. Powiedz nam, jakie są plany na ten rok, czy cię zobaczymy w jakiejś walce, czy coś się szykuje?
No zobaczymy, ja cały czas trenuję, cały czas jestem w gazie, aczkolwiek y, muszę, muszę troszkę mądrzej trenować, bo zeszły rok pokazał, że, że już PESEL daje o sobie znać, trzy dyszki mi wybiło w tym roku, także nie mogę już trenować jak małolat y, dwa razy dziennie cały czas, muszę troszkę mądrzej trenować, y, spokojniej, y, musi być więcej, więcej tej takiej, powiedzmy, regeneracji i mniej zajazdu, więc y, no zobaczymy, no gdzieś tam y, wiem, że trzydziestego pierwszego maja jest y, striking. Tam, tam planowałem wrócić, ale myślę, że może coś na przetarcie jeszcze po drodze by się zna-, znalazło. Są Mistrzostwa Polski K jeden, gdzie jadę z moimi zawodnikami. Sam myślę, żebym też mógł w nich wystartować. Nie startowałem bardzo dawno w amatorskim kickboxingu, aczkolwiek amatorski to jest tylko w cudzysłowie, bo naprawdę mocne nazwiska tam startują i, i też będzie to dobre przetarcie.
No to pozostaje nam tylko życzyć ci powodzenia w tym roku, jak najwięcej starć, zwycięstw i sukcesów podopiecznych.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia, do zobaczenia na galach.